Właśnie myjemy milicję. Jest wiele.
Mów szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Oto dowód. Głowy zabitych utopców. Czekam na zapłatę.
Nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
No.
Jestem strasznym stworem lataczem.
Mów szybko.
Chciałbym pochować pewnego człowieka w krypcie pod świątynią.
Rozpaliłeś wieczny ogień. Jestem ci wdzięczny.
Rozumiem, że się dogadaliśmy.
W podziemiach znajdziesz rozpadający się sarkofag. Będzie w sam raz.
Rozpadający?
Możesz go pochować w lesie, jeśli ci nie pasuje.
Wolę sarkofag.
<laughs> Woli sarkofag, no.
Pamiętasz mnie, biały wilku?
Pamiętam. Ścigałeś mnie. Ty i twój upiorny orszak.
Nigdy nie przestałem, chociaż używasz złego słowa.
Dlaczego?
By wypełniło się przeznaczenie.
Załóżmy, że ci wierzę. Zdradzisz mi moje?
Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza, Wiedźminie. Jednym jesteś ty, drugim jest.
Śmierć.
Będę za tobą kroczył, czekając na twój błąd.
To nie wszystko. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę oglądał się za siebie. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie.
Będę czekał, wilku. Endranwa, sowleotufle.
Ty drwisz z przeznaczenia. Drwisz sobie z niego, igrasz z nim. Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć. Ale to my umieramy. Umieramy przez ciebie. Ciebie śmierć nie może doścignąć, więc zadowala się nami. Idzie za tobą krok w krok, biały wilku. Ale to inni umierają. Przez ciebie.
To Leo? Wow. Dziwne to było. No dobra, wychodzimy. Okej. A gdzie wielebny? Aha.
Mów szybko.
Odo i Haren mają już spokój z potworami. Oczyściłem też kryptę z guli dla Mikula.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz bestii, Wiedźminie. To mój warunek.
Do zobaczenia.
O jest.
Interesujące.
Wielebny powiedział, że nasze modły nie są dosyć żarliwe.
Prawda to, do osady zakradło się zło.
A co to?
No. Tfu, nie, dobrze, dobrze. No, jeszcze tylko muszę mu powiedzieć.
To rycerze powinni walczyć z potworami.
Nie pasuje, to sama se walcz, no.
Co to ja miałem zrobić?
Ladacznica.
A wszystkie miastowe tak się ubierają. Zima to...
Hmm. Szukam jakichś tych roślin, bo Abigail prosiła.
Nie za dużo ich. No okej, chyba tutaj nie ma żadnych tych roślinek. No, Geralt!
Ciężka służba. Słucham?
Może on ma na sprzedaż jakieś. O! Czy my nie to mieliśmy? Ale... O! Płatki białego mirtu. No, mogę u niego kupić.
Słucham?
No. Tylko jeszcze powiemy kolesiowi. Gdzie on... O!
Jakieś wieści?
Pochowałem twojego towarzysza.
A więc tak skończył gdzieś w zapadłej wiosce.
To był godny pochówek. Ma nawet własny sarkofag.
No cóż, w takim razie mogę z czystym sumieniem wyruszyć do Wyzimy.
Nie zapomniałeś o czymś?
No tak, oto twoje dwieście orenów.
No, nareszcie.
Nie, nie, nie zamierzam grać w kości.
Za ten, za ten dodatkowy pochówek powinniśmy dostać jeszcze około pięćdziesięciu orenów bonusowych. No dobra, na jakiś czas zakończę nagrywanie. Do następnego razu.